Picie mimo szkód. Osoby patrzące z boku na alkoholików często zadają sobie takie uzasadnione pytanie. Jak to się dzieje, że ktoś ma takie szkody, że ktoś ma takie problemy spowodowane piciem, a mimo to to go nie skłania do tego, żeby z tego alkoholu zrezygnować? Pije dalej i produkuje sobie tych szkód coraz więcej. Mało tego, również alkoholicy patrzący na innych alkoholików robią sobie podobną refleksję i stawiają sobie podobne pytanie. Dlaczego więc nie chcą, czy nie umieją postawić sobie samym tego pytania i w stosunku do swojego picia nie robią sobie takiej refleksji? Yy, otóż rozwinięty w czasie choroby alkoholowej mechanizm iluzji i zaprzeczania każe im yy, myśleć, mieć to swoje głębokie przekonanie, że ich problemy nie są związane z piciem. Tu mam problemy, tu jest alkohol. Jedno z drugim w ogóle nie jest powiązane. Tkwią w takiej iluzji po to, żeby nie musieć z tego alkoholu rezygnować. No i tak na przykład szkody zdrowotne. Alkohol jest silną trucizną i właściwie działa na wszystkie organy. W związku z tym wcześniej czy później te szkody zdrowotne z całą pewnością się pojawią. Większość alkoholików ma na to gotową odpowiedź. Mówią yy, na przykład yy, tak, mam problemy z sercem, ale to wiesz, to yy, moja mama miała, dziadek, wujek, yy, to właściwie jest u mnie takie rodzinne, genetyczne, to nie ma związku z piciem. Innym razem mówią tak, yy, może mam dolegliwości takie czy inne, ale to już miałem wcześniej, zanim to moje picie stało się nadmierne. Może to i prawda, i często tak jest, że to źródło choroby jest inne niż alkohol, natomiast pijąc, no my niestety powodujemy, że to leczenie jest nieskuteczne. Pijąc powodujemy, że te choroby rozwijają się dużo szybciej i o wiele trudniej nad nimi zapanować niż wtedy, kiedy by tego alkoholu nie było. Tu reakcja jest jakby dwojakiego rodzaju, bo alkoholicy albo unikają lekarzy, unikają, bo nie chcą, żeby za którymś razem ktoś im powiedział, no ale jednak trzeba by było ten alkohol ograniczyć albo z niego zrezygnować.
No a ci, którzy już te dolegliwości mają, no to biegają od specjalisty do specjalisty, często angażując w to osoby współuzależnione, żeby umówiały te wizyty, najczęściej do jakichś znajomych specjalistów. No i leczą się na wszystko, tylko nie na choroby alkoholowe. No warto zauważyć, że alkoholicy często stosują się do zasady, żeby nie mieszać leków z alkoholem. Nie biorą leków. No, alkohol jest ważniejszy, a leki, a no jak kiedyś to będzie konieczne, to będę brał. Innym obszarem, gdzie ten alkohol powoduje szkody, no jest obszar taki zawodowy. Na początku te szkody są niewielkie, no bo to jest powiedzmy jakieś spóźnienia, sporadyczne nieobecności, może coś tam trzeba nadrobić, a coś tam trzeba poprawić. Yy, oczywiście ludzie pijący to robią. No a skoro nadrobili, skoro poprawili, skoro wyrównali, no to właściwie szkody nie było. No ci, którzy już mają te konsekwencje w postaci zwróconej uwagi, czy nagany, czy wręcz zwolnienia z pracy, no to też mówią często, że no tak, to prawda, ale to wiesz, bo kolega mnie podkablował, szef upierdliwy, klient ma nadmierne oczekiwania. To przez nich, nie przez alkohol. Alkoholicy, będąc jeszcze w fazie wysokiego funkcjonowania, często tworzą taką aurę wyjątkowego fachowca, osoby, którą ciężko byłoby zastąpić. Jeżeli im się to uda w tym obszarze zawodowym, no to później rzeczywiście jest tak, że ten pracodawca czy zleceniodawca często przymyka oko na te ich wybryki i mówi, no tak, ale no gdzie będę teraz takiego fachowca szukał? No czasem mu się zdarza przesadzić, no ale trudno, no trzeba jakoś na, na to oko przymknąć. Czyli wchodzą w tą iluzję tego alkoholika. Kolejnym obszarem jest obszar społeczny, a w nim no, szczególną rolę odgrywa oczywiście obszar rodzinny. W miarę rozwoju uzależnienia relacje rozluźniają się, więzi rozluźniają się, a z czasem następuje wręcz taka, taki rozpad więzi. Być może ludzie żyją nadal razem, natomiast emocjonalnie ten alkoholik w domu jest nieobecny. Nie bardzo go obchodzi, jakie, jakie jego rodzina ma problemy, jak oni tam sobie radzą, nie radzą. Jeżeli przynosi pieniądze do domu, no to w jego mniemaniu już wypełnił te swoje role rodzinne, no a resztę to już muszą sobie sami ogarnąć.
No bo on jest stworzony do wyższych celów. A jakie to są te wyższe cele? No na przykład leżenie na kanapie i patrzenie w telewizor. Albo spotykanie się na ważne spotkania ze znajomymi na piwo albo na drinka. Nie tylko zresztą te rodzinne relacje się rozluźniają, ale również koleżeńskie i przyjacielskie, bo po pewnym czasie no to właściwie ci niepijący znajomi są odrzucani i zostają tylko ci tak zwani koledzy od kieliszka. Ale z czasem, kiedy następuje taka, taka ucieczka w samotność czy izolacja, no to nawet ci nie są potrzebni i to picie w samotności się pogłębia. Tworzy się znowuż taka odpowiedź, no bo wszyscy się ode mnie odsunęli. Nie, to ty się odsunąłeś od wszystkich, a nie oni od ciebie. No oczywiście są jeszcze inne szkody, no są szkody prawne typu jazda pod wpływem alkoholu samochodem, czy opieka nad dziećmi też pod wpływem. No są szkody moralne, czyli wstyd, poczucie winy, wyrzuty sumienia. Właściwie w każdym obszarze, w każdym obszarze życia jakieś tam szkody powstają. Jak zatem można temu alkoholikowi pomóc? No przede wszystkim tak, że nie wchodzić w te jego iluzje. Pokazywać mu fakty takie, jakie one rzeczywiście są. Czy to zrobiłeś, czy tamto zrobiłeś, bo byłeś pijany albo leczyłeś kaca. Tego nie zrobiłeś, bo nie byłeś w stanie. Wiązać te przyczyny i skutki, prawda, z alkoholem. Że to nie jest tak, że ten alkohol gdzieś tam z kosmosu spada i on te szkody produkuje, tylko to ten alkoholik, pijąc te szkody, sobie sam wytwarza. Ważne jest przy tym, żeby nie robić godzinnych wykładów, bo to nic nie daje. Wtedy alkoholik albo nic nie mówi i przechodzi nad tym do porządku dziennego, albo wchodzi w dyskusję, odbija piłeczkę, ale też wtedy sobie nie robi tej refleksji. To ma być krótki komunikat Gdzieś uzasadniony bardzo króciutko. I trzeba alkoholika z tym zostawić, żeby on sam miał szansę sobie tą refleksję stworzyć, a nie my za niego. My już tą refleksję mamy być może dawno, natomiast on sam ciągle od tego odchodzi i trzeba mu to picie jednak z tymi szkodami powiązać, żeby on nie mógł tych swoich iluzji i tych swoich fałszywych przekonań podtrzymywać. Dziękuję.